Witam Państwa. Zapraszam na wycieczkę po miejscu, gdzie kiedyś była kopalnia. Teraz jest teren rekreacyjny. Odbywają się tutaj koncerty. Dzieci się mogą bawić. Różne festyny. Proszę, jak fajnie. A najładniejszy jest nocą. Proszę, jak ładnie. Jest bezpiecznie, teren jest okamerowany. Nie trzeba się bać, że coś się stanie. A tu jest taki duży teren, gdzie rośnie tylko trawa. Tam z naszym synkiem byliśmy na festynie. Podejrzewam, że w tym roku też będą zaproszenia na festyn. <clears throat> Proszę. To jest fajne. Nocą. O, tutaj właśnie jest ten teren, co rośnie tylko trawka fajna. Akurat dzieciaczki piłkę kopią. A tutaj tak wygląda fajnie. O, i proszę, zegar. Nie wiem, czy to jest zegar, ale coś takiego jest. Zapraszam do oglądania i pozdrawiam serdecznie.